Witam Was, moje kochane dziewczyny. Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejny filmik na życzenie użytkowniczki Belmondo oraz M S A D A zero dziewięć. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam eh, nika. Jak dociąć koronkę do tipsa, aby nie wystawała. Więc zaraz Wam to pokażę. To pokażę. Co będzie nam potrzebne? Oczywiście koronka. Ja mam dzisiaj dla Was czarną taką i czerwoną w takim wzorku oraz nożyczki. Także zabieramy się do pracy. Jesteśmy z powrotem. Więc tak, najpierw zacznę od czarnej koronki. Wygląda ona w ten sposób. Jest naprawdę śliczna. Co nam, co jest naj, najważniejsze? E, oczywiście to, aby koronka była przycięta równo do szerokości paznokcia. W ten sposób. Żeby nie wystawała nam nigdzie tu po bokach, potem po prostu jest ją bardzo ciężko opiłować i poobcinać, gdy już nałożymy akryl. Jak ja to robię? Nie wiem, czy ja to robię dobrze, ponieważ ja to robię tak, jak mi się wydaje, że jest dla mnie dobrze. Możecie ze mnie wziąć przykład, ale oczywiście możecie opracować własną metodę. Ja sobie kładę koroneczkę w ten sposób na paznokciu. Koniec koronki staram się ułożyć równo z brzegiem tutaj paznokcia. Także w ten sposób równiutko. Przytrzymuję sobie go tym paznokciem oraz tak lekko naciągam, aby po prostu ona się trzymała. Biorę nożyczki i obcinam ją do pożądanej szerokości. Potem to już jest nieistotne, jak ją obetniecie, ponieważ... O Boże, zobaczcie, co mi się tu dzieje. Ponieważ nam jest potrzebny tylko ten dół. Także jak teraz go weźmiemy i przyłożymy sobie tutaj do palca dalej, to zobaczymy, że widzicie, musimy tutaj równiutko z tym brzegiem i brzeg koronki z brzegiem paznokcia ułożyć. I widzimy, że koronka jest prawie idealna. Widzicie? Nie widzicie. Troszeczkę tu wystaje. Więc teraz biorę znowu nożyczki i po prostu docinam ten fragmencik, który jest za dużo. Tak mniej więcej. Dobra, teraz możemy odciąć nadmiar jej z góry, który nam jest niepotrzebny, ponieważ my chcemy wykorzystać tylko ten dolny brzeg. Także jak już mamy dociętą koronkę do szerokości tipsa w ten sposób, więc teraz musimy sobie ustalić, jak wysoko chcemy, aby ona nam sięgała. Jeśli chcecie, aby koronka była na skos, no to oczywiście przycinamy ją na skos. Jeśli chcecie, aby ona była obcięta w linię uśmiechu, no to musimy ją dużo skrócić, przynajmniej o połowę. Tak? W ten sposób. Pokażę Wam na żółtym tle, będzie to może lepiej widać. Ojej. W ten sposób. I teraz tak, ja akurat mam dzisiaj zrobionego Frencha na mm, kamuflażu, także u mnie linia uśmiechu jest dużo niżej, ale po prostu ja docinam sobie go w ten sposób, koroneczkę, o tak, żeby nam się, rozcinam ją z góry troszeczkę, w ten sposób, o, mam nadzieję, że to widać. I trzymam ją dalej na paznokciu. I teraz tak, jakbyśmy mieli tutaj linię uśmiechu w ten sposób zrobioną, wyżej na paznokciu, to po prostu docinam koroneczkę tak lekko po ukosie. I w drugą stronę też. Także nam wychodzi później takie coś. O, widzicie? Takie, takie coś. Takie po łuku. I teraz jak położymy ją na, na paznokciu, na tipsie przezroczystym, ojenka, w ten sposób, to nam będzie bardzo ładnie, wyjdzie nam naprawdę bardzo ładny, bardzo ładna linia uśmiechu. Tutaj, o tak, mam nadzieję, że to choć troszkę widać, bo tak ciężko. Dobra, to jest czarna koronka. Czerwoną Wam pokażę, jak zrobić na skos. Czerwona wygląda w ten sposób, tak wygląda czerwona koronka i powtarzamy cały etap, czyli najpierw musimy dociąć koronkę do szerokości, trzymamy ją również, tu mam krateczki, także będzie mi łatwiej. Trzymamy ją w ten sposób i po prostu ciachamy. Najpierw tak, te, tak wiecie, na oko, jak to się mówi. Potem znowu układamy ją równo do brzegu z tej strony. Patrzcie, nie chce się trzymać. Równo do brzegu i przecinamy nadmiar z tej strony, który nam jest za dużo. W ten sposób, tak. Tak wygląda koroneczka przycięta do szerokości paznokcia. I teraz, jeśli chcemy ją zrobić po skosie, to po prostu obcinamy ją po skosie. W ten sposób. Tak, obcięła się. I tak samo możemy ją teraz równie dobrze na, na akryl przykleić. I mamy koroneczkę po skosie. Nie ma w tym wielkiej filozofii, tylko naprawdę trochę wprawy, ponieważ operowanie nożyczkami no, nie jest aż tak łatwe, jeśli chodzi o tak precyzyjne elementy i żeby nam to wszystko było po prostu pasowało do szerokości. Także dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że komuś przyda się ten filmik, a szczególnie Belmondo i M S Ada zero dziewięć. Pa, pa i do zobaczenia w następnych filmikach.